Dzień dobry, witam drogie wodniki, witam Was bardzo serdecznie na kanale Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Witam na przekazie tygodniowym na przyszły tydzień od 5 do 11 maja 2025. Króciutko, kochani, w tym tygodniu, dlatego że śpieszę się z czytaniami na maj, bo jeszcze nie ruszyłam, no i troszeczkę czasowo nie wyrabiam, ale tutaj troszeczkę na tygodniowych skrócimy. To, co najważniejsze, wyłowimy. <laughs> Zapraszam na czytania kwartalne. Na playliście tam macie miesiąc maj też na dekady bodajże, tak mi się wydaje, pamiętam. Więc sobie też dosłuchajcie. I zapraszam na runę dnia codziennie oczywiście. A tutaj patrzymy, co na ten przyszły tydzień dla wodników. Drogie wodniki, niech ten przekaz będzie ze zrozumieniem dla Was i bez szkody, a mnie niech przepełnia miłość. Niech Archanioł Michał, Archanioły Zarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu dla Was. Drogie wodniki, patrzymy. Drogie wodniki, patrzymy. Co tu dla Was na ten przyszły tydzień od 5 do 11. Patrzymy. Wodnik. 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 Wodniki. Patrzymy. Patrzymy, jaka energia, drogie wodniki. Jaka energia dla Was? <laughs> Energia wyrta, więc tutaj nie dołożę. Kochani, drogie wodniki, pomyśl dwa razy, zanim coś zrobisz, ale też przyjmij odpowiedzialność za to, co myślisz, za to, jak działasz, za to, jak myślisz, jak działasz, tak. Jest to energia, która mówi, że może się wydarzyć tak naprawdę w przyszłym tygodniu wszystko. Jeszcze do końca nie jest to pewne. Pewne rzeczy mają na to wpływ, ale jeżeli wychodzi wyrt, to ona nam pokazuje, że pojawiają się, mają szansę pojawić się szanse i możliwości, tak jakby brama dla ciebie, przez którą jeżeli przejdziesz, nie będziesz blokował energii, bo to jest nieuchronne coś, co ma przyjść, często karmiczne i często losowe. Jeżeli nie będziesz blokował tego, to no, może to dać ci nowe perspektywy, nowe szanse, nowe możliwości na nowe życie. Możesz doświadczać nowych rzeczy. Chciałam jeszcze zobaczyć energię, kochani, na co zwrócić szczególną uwagę, na coś, co dobrego i jaka rada, ale tutaj nie mogę, bo mamy wyrt i zobaczymy sobie z tarota. Tutaj co podpowiadają energie.
Inaczej troszeczkę to czytanie zrobimy, drogie wodniki. No trzeba się otworzyć na to, co przychodzi po prostu, bo energie nie chcą pokazywać dzisiaj dla Was energii, jeszcze coś się tam w tle dogrywa, ale mówi energia, że przychodzi coś, co jest nieuchronne i trzeba by było się na to otworzyć, nie blokować energii. Więc tak, to za tą radą. Na co szczególnie zwrócić uwagę? Koło fortuny, no dużo się będzie działo. Masz szansę na nowy początek. Potwierdziła nam się energia, tak? Coś, co wlokło się, coś, co jakby było w zatrzymaniu. Masz szansę tutaj na taki nagły, nieoczekiwany postęp. Przychodzi pozytywna zmiana w Twoim życiu. Masz szansę i pojawi się szansa, warto zwrócić na to uwagę. Pojawi się szansa, jeżeli myślisz o kupnie samochodu, to jakaś dobra okazja tutaj. No, albo też okazja dobrej podróży, albo podróży za dobre pieniądze. Coś w Twoim życiu się radykalnie zmienia, coś szybko przyspiesza i warto na to zwrócić uwagę, nie? Bo to jest koło fortuny, tutaj los działa i potwierdziła nam się energia, los działa. My nie mamy na to wpływu. Coś szybko się zmienia i coś się kończy, żeby dać zupełnie nowy początek czemuś. Jest to coś nieoczekiwane, nagłe, ale pozytywne, tak? Więc jakby w ten sposób. Nieoczekiwany jakiś przypływ dostatku. Jest tutaj, jeżeli myślisz o zaciągnięciu jakiejś pożyczki, to energie tutaj mówią, że uda się. Jeżeli myślisz o spłaceniu długu, to też będzie taka gotówka na spłacenie i będziesz być może się z kimś dzielił, będziesz miał tyle, ile albo dobrym sercem, albo kasą. <laughs> Energie mówią, jaka rada? Walcz o siebie i walcz o swoje przekonania. I na pewno mniej pewność siebie, ile jesteś warty, co sobą reprezentujesz. I też mądrze wybieraj swoje bitwy, a więc też bądź taką osobą, która rzuca wyzwania, nie bój się, bo ty sobie świetnie poradzisz tutaj i dokonuj właściwych wyborów, z kim chcesz współpracować, w jakim kierunku chcesz iść. Energie tutaj podpowiadają. Więc tutaj te wybory powinny być trafne. A teraz na pewno walcz o siebie i swoje przekonania i dokonuj właściwych wyborów, tak? Bądź pewny siebie. Jeżeli dokonujesz wyborów, niech to są przemyślane decyzje. No, co dobrego, no pokazuje się tutaj, że będziesz miał tyle, że będziesz się dzielił z innymi. Nie muszą to być finanse, bo mogą być to różne rzeczy, ale coś fajnego na twoją korzyść się tu pokazuje, drogi wodniku. Wybierz sobie od lewej strony pierwsza grupa, od prawej druga, drogi wodniku, i zobaczymy, jaki przekaz.
Pierwsza grupa, dobrobyt. Zobacz, 25. Siódemka, a więc cuda w Twoim życiu, bogactwo. Dobrobyt Cię otacza, zatem bądź otwarty, by go przyjąć, a więc coś tutaj na Twoją korzyść losowego się, tak, przekręca. Duchowy cel 29. Postępuj zgodnie z Twoim duchowym celem, a więc idź w kierunku tego, co Ci w duszy gra, idź w kierunku tego, w którym kierunku idziesz, tak? Za swoim wyznaczonym celem, duchowym celem. Taki przekaz dla Ciebie, wodniku, na ten tydzień. I jeszcze słowa. Jestem dobrą i piękną osobą wewnątrz i na zewnątrz. Przyciągam pozytywnych i kochających ludzi. I tego Ci życzę, kochany wodniku. Niech to koło fortuny przekręci się na Twoją korzyść, niech się dzieją cuda. Oczekuj tego dobrobytu i duchowego, i materialnego. Wszystkiego, co najlepsze. MiMeRuna.